Cześć! Dzisiaj spotykamy się w tych pięknych okolicznościach przyrody i skorzystamy z żywiołów, które nas otaczają i przeniesiemy całą tą energię do naszych nóg. Te zajęcia zrobimy z intencją swobodnego przepływu w nogach. Więc jeśli czujecie, że macie gdzieś zastój w okolicach nóg, są jakieś blokady, są jakieś delikatne kontuzje, to ta sekwencja dzisiejsza, te zajęcia być może pomogą Wam w rozluźnieniu i w odblokowaniu, tak żeby swobodnie całe nogi pracowały nam bez przeszkód. Na początek sprowadźmy uwagę w to miejsce, gdzie jesteśmy, niezależnie od pory dnia i miejsca, w którym się znajdujecie. Warto zawsze zacząć praktykę od sprowadzenia uwagi do swojego oddechu, do swojego wnętrza. Więc na chwileczkę tylko możemy zamknąć oczy i przenieść uwagę na swój oddech, po to, żeby go zauważyć. Głęboki wdech i długi wydech. Możemy poczuć powietrze na skórze, promienie słońca, jeżeli ćwiczymy w takim miejscu, że one się też pojawiają, temperaturę, jaka towarzyszy. I wystarczy. I przenieśmy się do klęku podpartego. Unosząc pięty wysoko w górę, unosimy na chwilę kolana. I teraz zrobimy sobie krótką taką sekwencję, która pozwoli nam delikatnie rozluźnić i popracować z przepływem energii w nogach. Rozstawiamy sobie kolana na zewnątrz, przenosimy ręce do przodu i robimy wdech. I z wydechem przenosimy kolana na matę, kładziemy grzbiety stóp na matę i przenosimy ręce do tyłu. Wdech, cała uwaga skierowana w uda, wdech, biodra w górę i z wydechem opuszczamy, unosimy pięty w górę i odpychamy się dłońmi, przenosząc kolana do boku i pośladki w kierunku pięt. I jeszcze raz wdech I wydech w górę. Jakbyśmy z ud chcieli rozluźnić z wydechem wszelkie napięcia. I jeszcze raz wdech. Otwieramy do pozycji, do takiego wariantu girlandy i wydech. W górę. I jeszcze raz wdech i wydech. I ostatni raz. Wdech i wydech. Teraz przeniesiemy się dłońmi do przodu, podwijając palce stóp. Możemy wziąć kostkę, jeżeli wiemy, że będzie nam potrzebna, albo mieć ją z boku. I powolutku wychodzimy w górę. Mamy lekko ugięte nogi w kolanach. Jeżeli będzie kostka potrzebna, to miejmy ją z boku. I teraz taki będziemy robić skręty, jednocześnie pracując nogami. Uginamy prawą nogę w kolanie, wdech. I z wydechem mocno odpychamy się prawą stopą, dociskając ją do maty, do podłoża. I z wydechem lewa noga ugięta. Wdech. I teraz z wydechem mocno wciskamy lewą stopę w podłoże i uginamy prawą. Tak jakbyśmy na steperze wyciskali stopami do podłogi. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. I wdech i wydech. Wdech i wydech. I czujemy nasze tyły nóg. Powoli rozciągają się. Wyciskamy stopami, wyciskamy, wyciskamy. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. I wystarczy, ugięte nogi w kolanach. Lekko barki w tył. I delikatnie przenosimy ciężar ciała do przodu i do tyłu. Lekko unosimy pięty, lekko palce w przód, pięty w górę, w tył, palce w górę. Pięty w górę, palce w górę. Pięty w górę, palce w górę. I możemy sprawdzić, jak to będzie z wyprostowanymi nogami w kolanach. Możemy wziąć kostkę.
I teraz przenosząc ciało do przodu, unosimy pięty wysoko w górę i przenosimy ciężar ciała do przodu. A teraz odpychając się, biodra w tył, łapiemy się tutaj, jakby coś było takiego do zaczepienia dłoni, może być kostka, i unosimy palce wysoko. Do przodu wdech i do tyłu wydech. Wdech i wydech. Aktywujemy nogi. Wydech. Usuwamy blokady. I wydech. Wdech. I czujemy teraz, w których obszarach jest jakiś zastój. Wdech i wydech. Wdech i wydech. I ostatni raz wdech i wydech. I ugięte nogi w kolanach, zaokrąglamy plecy i powoli wychodzimy w górę, w górę, w górę, w górę, w górę. Wdech i wydech do pozycji modlitewnej. Wdech i wydech. I teraz zrobimy sobie 3 wdechy i wydechy, przenosząc całą uwagę od czubka głowy przez ciało aż do stóp. Taka dodatkowa aktywacja jeszcze tej części ciała, na której nam zależy. Czyli wdech od czubka głowy przez całe ciało, nogi do stóp i podeszwami stóp wydychamy powietrze. Wdech i stopami wydech do podłoża. I jeszcze raz wdech przez całe nogi do stóp i wydech. I jeszcze raz wdech i wydech. I teraz dalej popracujemy z nogami w pozycji stojącej. Uniesiemy sobie prawą nogę wysoko w górę, prawa pięta wysoko w górę i tutaj naszą intencją będzie zamknięcie prawego biodra. Przy okazji sobie otworzymy lewą stronę. Zamykamy, opuszczamy piętę i teraz lewa pięta w górę. Lekko zamykamy lewe biodro, rozciągamy sobie prawą stronę, wysoko ta noga. I znowu zmiana, wysoko. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. I dodamy do tego ręce. Unosimy prawą piętę i lewa ręka w prawą stronę. Zamknięte prawe biodro, wyciągamy prawą piętą wysoko w górę ciało. Przy okazji rozciągamy lewy bok i powrót. I lewa noga w górę i prawą ręką do lewego boku. Trzymamy, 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 trzymamy.
I powrót. I stajemy troszkę szerzej. Teraz będziemy otwierać biodra i pracować nogą, zataczając takie koła do boku, zamykając, otwierając. Wprowadzimy bardziej dynamicznie jeszcze więcej energii do naszych nóg. Uginamy prawą nogę i otwieramy do boku, zamykamy, odstawiamy. Lewa noga. Uginamy, otwieramy, zamykamy, odstawiamy. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech, otwarcie i wydech do boku. Wdech i wydech. Wdech i wydech. I wystarczy. I teraz duże koła biodrami, tak żeby rozluźnić też tę górną część i w drugą stronę. I wystarczy. <clears throat> I teraz stajemy troszkę bliżej stopy, uginając jedną nogę w kolanie, powiedzmy prawą. Przyciągamy nogę dłońmi. Rozluźnijmy sobie staw skokowy. Robimy kółeczka stopą i w drugą stronę. I teraz przenosząc dłonie w dół podkolanowy, będziemy prostować nogę i uginać. Prostujemy, uginamy. Prostujemy, uginamy. To nam fajnie rozluźni kolano, a przy okazji też doenergetyzuje całą nogę. Kolano jest tutaj bardzo bezpieczne w tej pozycji i wystarczy. Rozluźniamy. I lewa noga. Uginamy. Najpierw przyciągamy i kółeczka stopą. Rozluźniamy sobie staw skokowy w jedną, w drugą stronę. Teraz przenosimy dłonie w dół podkolanowy. Mocno odpychamy się na tej nodze, której stoimy. I do przodu i powrót. Do przodu, powrót. Rozluźnia nam się kolano, powrót. I energia idzie do całej nogi. Powrót. Hop. Powrót. Jeszcze raz. I ostatni raz. Powrót. I wystarczy. I teraz wytrząsamy z nóg. Wytrząsamy z nóg. Wszelkie zastoje wytrząsamy, wytrząsamy, wytrząsamy jeszcze. Teraz poskaczemy sobie troszkę na stopach.
Żeby je jeszcze bardziej rozgrzać. I wystarczy. I stajemy sobie przy górnej krawędzi maty. Ręce w górę, wdech. Z wydechem skłon. Uginamy nogi w kolanach. Prawa noga krok do tyłu. Pozycja startowa. I teraz ciężar ciała przenosimy do przodu. I teraz mocno prawa pięta w tył. Do przodu. Lewą stopą odpychamy się, a prawa pięta zabiera nas do tyłu. Do przodu i do tyłu. I tak sobie wyobrażamy, jakbyśmy przez całe nogi przeprowadzali energię od przodu do tyłu, od przodu do tyłu. Tak jak w naczyniu jest woda, powiedzmy w butelce albo w naczyniu, i ruszamy sobie i przeprowadzamy wodę w naczyniu, w butelce od jednego końca do drugiego. Tak samo tutaj pracujemy z energią. Do przodu, do tyłu, do tyłu, <laughs> do przodu, do tyłu i do przodu. I jeszcze trochę, i jeszcze trochę. I wystarczy. Kładziemy sobie grzbiet stopy na macie. I teraz zrobimy dokładnie to samo, tylko prostując nogę z przodu. Może być kostka potrzebna. Wdech i z wydechem odpychamy się, prostujemy nogę. Wdech i teraz z wydechem mocno ze stopy przenosimy energię do biodra. Wdech i z wydechem cała energia przez nogę do biodra. Wdech. Możemy sobie wyobrazić jeszcze, że podeszwą stopy zabieramy tą energię z ziemi. Zabieramy ją z podłoża podeszwą stopy i z wydechem przeprowadzamy przez całą nogę aż do biodra. Taka wizualizacja wspomagająca, jeżeli mamy na to ochotę. A więc wdech, zabieramy stopą i z wydechem odpychamy się i cała ta energia przeprowadzana jest przez nogę do biodra. Wdech i wydech. Wdech. Nam pięknie rozgrzewa nogę. Wdech, wydech. Taki oddech świadomy z prowadzeniem, z uważnością. Zawsze wspomaga ćwiczenie. Więc być może już czujecie, jak ta noga się rozgrzewa. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wszystkie te ćwiczenia Na dzisiejszej lekcji będą właśnie w ruchu, po to, żeby zastoje, żeby był przepływ, żeby te zastoje, które ewentualnie są w nogach, w ciele, ustąpiły. Więc celowo dzisiaj nie zostajemy dłużej w pozycji, tylko przeprowadzamy, pracujemy z przepływem. Wydech, wdech i wydech. I wystarczy. Pozycja startowa. Na chwilę przejdziemy do pozycji deska, czyli dłonie na macie, szeroko palce dłoni. Jeżeli ktoś nie ma ochoty na deskę, to można sobie przejść do klęku podpartego. Przenosimy nogę w tył. Szeroko palce dłoni, mocno odpychamy się z dłoni. Taki marsz w tej desce. Lekko się skręcamy, przenosimy pięty na boki. Wdech i z wydechem na chwileczkę do psa. I tutaj też marsz w miejscu. Jeżeli jesteśmy w klęku podpartym, to na chwilkę wejdziemy sobie do psa i marsz w miejscu. Dociskamy piętę jednej i drugiej nogi na przemian. Mocno odpychamy się z dłoni. I tak znowu jak na początku robiliśmy to ćwiczenie z wyciskaniem stepera, to tak tutaj wciskamy pięty do podłoża albo w kierunku podłoża. I wystarczy. Podchodzimy stopami do dłoni. Uginamy nogi w kolanach. Barki daleko od uszu. Przenosimy ręce do tyłu. I teraz będziemy z każdym wydechem prostować nogi albo przenosić do wyprostu nogi na wydechu. Wdech. Znowu możemy sobie wyobrazić, że stopami, podeszwami stóp zabieramy powietrze do ciała, czyli wdech. I z wydechem mocno odpychamy się stopami od maty, prostując je. Wdech, wydłużone plecy, wydech, prostujemy. Wdech i wydech. Wdech i mocno stopami. Wdech i wydech i uginamy nogi w kolanach. Rozplatamy ręce i powoli w górę. Wdech i wydech.
I znowu przenosimy uwagę na czubek głowy, robimy wdech przez całe ciało, przez nogi i podeszwami stóp wypuszczamy powietrze. Wdech czubkiem głowy przez całe ciało, przez całe nogi do stóp i podeszwami stóp wypuszczamy powietrze. Wdech i wydech. I ostatni raz. I wracamy do górnej krawędzi maty. Ręce w górę, wdech. Z wydechem skłon. I teraz lewa noga krok. I znowu przenosimy ciało do przodu i lewa pięta zabiera nas mocno w tył. Do przodu, do tyłu. I znowu jakbyśmy w butelce przemieszczali wodę z jednego końca na drugi. Do przodu, do tyłu. Do przodu, do tyłu. Do tyłu. Mocno lewa pięta w tył. I do tyłu. I do tyłu. I wystarczy. Klękamy, grzbiet stopy na matę. I znowu, jeżeli potrzebujemy, bierzemy sobie kostkę. Wyobrażamy sobie ponownie, że cały wdech podeszwa naszej stopy zabiera z ziemi. Jeżeli ćwiczymy na trawie, to jeszcze lepiej, bo te wrażenia takie dotykowe będą tutaj nam sprzyjały. Czyli wdech, podeszwą stóp wdech do nogi i z wydechem przeprowadzamy, wdech z wydechem przeprowadzamy całą tą energię przez nogę do biodra. Wdech do przodu i wydech. Wdech i wydech. Wdech. Można to zrobić w szybszym tempie. Wdech, wydech. Najlepiej dopasować tempo do swoich potrzeb, do swojego rytmu oddychania. <clears throat> Wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Mocno odpychamy się stopą. Wydech. Wdech zbieramy, wydech przeprowadzamy. Wdech, wydech przeprowadzamy. Wdech i wydech do biodra. Wydech do biodra. I wydech. I wydech. I znowu być może czujecie już ciepło w tej nodze, <clears throat> tak jak ja.
Bardzo dobre ćwiczenie. Jeżeli mamy zastoje w nogach, to takie wszystkie ćwiczenia, wszystkie sekwencje, które są bardziej dynamiczne i takie, w których się zmieniamy ułożenie ciała na wdech i wydech, będą sprzyjające. Wdech, wydech. Przy okazji uelastyczniamy sobie całą nogę. Wydech, wydech i wydech i wydech. I wystarczy. Obydwie dłonie na macie, podwijamy palce stóp i przejdziemy sobie do pozycji deska. Szeroko palce dłoni, albo jesteśmy w pozycji klęku podpartego i możemy sobie prostować raz jedną, raz drugą nogę, raz jedną, raz drugą nogę, albo w pozycji deski przenosimy sobie pięty na jedną, na drugą, przechodzimy do przodu, do tyłu. Możemy zatoczyć kółka biodrami, pięty pracują w jedną i w drugą stronę i jeszcze w przód i w tył. I wystarczy. I na koniec, po takich ćwiczeniach, po tych przejściach, po tej dynamice, po tej energii, którą wprowadziliśmy w ciało, po wytrząśnięciu wszystkiego, co nam tam zalegało, warto, jeżeli jesteśmy w domu i mamy możliwość oparcia sobie naszych nóg na ścianie, to warto to zrobić na sam koniec po tym ćwiczeniu. Położyć się przy ścianie. Ja sobie wsunę kostkę pod pośladki i zostawię moje nogi w przestrzeni, ale jeżeli mamy ścianę, to warto sobie nogi oprzeć na ścianie i tak przez chwilę zostać, pozwalając, żeby te nogi odpoczęły. Mogą być lekko ugięte, jeżeli mamy je w przestrzeni. I zostajemy tak sobie w tej pozycji tak długo, jak potrzebujemy. Tak długo, jak nasze nogi będą potrzebowały. Zostajemy. Możemy zadbać tutaj o to, żeby nie zmarznąć, żeby sobie ułożyć odpowiednio pośladki, żeby przykryć się kocem, jeżeli potrzebujemy, założyć skarpetki, cokolwiek, co pomoże nam w komfortowym byciu w tej pozycji. A ja dzisiaj bardzo dziękuję i serdecznie zapraszam na kolejne spotkanie.